Specjalnie wybraliśmy takie miejsce na plażę, by mogli Państwo widzieć tę wyspę. Tam właśnie żyją uchatki, to ścisły rezerwat, tysiące ich tam mieszka i czasami przypływa pod brzeg, by dostać łatwy posiłek, rybę z ludzkich rąk. Nasze danie też będzie dość proste. Korwina, już Państwo widzieli tę rybę, będziemy używać z niej filetów, one tutaj w misce spoczywają. Oprócz tego pomidory, najlepiej z puszki posiekane, czosnek, słodka papryka w proszku, oliwa, wino, natka pietruszki i mejillones, czyli małże. Jak w większości przypadków zacząć trzeba od posiekania cebuli. Ona tutaj może być w tak zwane półplasterki, byle cienkie posiekana. Proszę Państwa, casuela. Casuela to znaczy po hiszpańsku garnek i tym mianem określane są potrawy, które właśnie w jednym garnku się robi. To będzie coś w rodzaju ragu w dość ekstraktywnym sosie robione. Kończę już siekać cebulę i zabieram się za czosnek. Zabieram się za czosnek, brzydko to brzmi, ale oddaję istotę rzeczy. Niezbyt dokładnie, chodzi mi o to, że niezbyt cienko posiekane 3-4 ząbki czosnku. Proszę zobaczyć, jaki piękny, fioletowy, południowy czosnek. On ślicznie pachnie, ale nie zostawia tak długo przykrego aromatu w ustach. Czosnek gotów. To właśnie kocham na południu. Można zjeść główkę, ba, dwie główki i potem człowiek nie boi się wsiąść do autobusu. Na patelnię wlewam teraz mniej więcej dwie łyżki oliwy. Pamiętają Państwo, wymówię jeszcze raz ten zwrot z lubością. Industria Uruguaya, miejscowa oliwa. Wrzucam cebulę, na razie tylko cebulę, kiedy ona się zeszkli, dorzucę do tego czosnek. Teraz czosnek. Słyszą Państwo ten dodatkowy dźwięk, myślę, to wiatr, który hula na palniku gazowym, ale na szczęście ciśnienie jest na tyle mocne, że wszystko się ładnie dusi. Dobrze, wystarczy to przemieszać i od razu na patelni muszą się znaleźć pomidory razem z sokiem. Ten sos powinien być dość gęsty, więc żeby miał odpowiednią gęstość i przy okazji odpowiedni smak, muszę dodać około szklanki białego wina. To jest Chardonnay Roble. Roble to znaczy po hiszpańsku, że wino przebywało w dębowej beczce jakiś czas, więc ten dodatkowy aromat dębiny nada temu odpowiedni szlif. I teraz to bez przypraw jeszcze, niech się poddusi jakieś 10 minut, a ja mogę zacząć przygotowywać filety. To znaczy jeszcze je przekroję na mniejsze kawałki i potraktuję solą i pieprzem.
Po kilku minutach te wszystkie składniki ładnie się razem skomponują. Można teraz dodawać kawałki ryby i mule. I ważna rzecz, łopatkę już absolutnie wyjmuję z garnka. Garnkiem można tylko teraz od czasu do czasu potrząsać. Chodzi o to, żeby ryba się nie rozleciała. To się powinno około 10 minut teraz razem dusić. Rzecz całą oczywiście dobrze jest przykryć, żeby mule się otworzyły. One są na wierzchu, nie w sosie. Pod wpływem temperatury powinny się otworzyć. Tak jest, proszę spojrzeć. Więc teraz już tylko całość doprawiam słodką papryką w proszku. Oczywiście w ilości mniejszej niż do madziarskiego gulaszu i mogę zacząć siekać natkę pietruszki. Ach, to jeszcze przykryję z powrotem. I natka. I za chwilę będzie gotowe do jedzenia. Już, już ta chwila nastąpi. Ach, proszę spojrzeć. Zielenina musi tutaj być dodana. I jak to fenomenalnie wygląda. Tylko potrząsam garnkiem. Proszę Państwa, 3 albo i 4 piękne rzeczy naraz. Casuela de Corvina i Mariscos i Mejillones, Wyspa Uchatek, Punta del Este i Atlantyk. Coś wspaniałego. Widzą Państwo, jak to jest w Urugwaju. W ciągu jednego dnia można plażować albo nad Rio de la Plata, albo nad oceanem. Drodzy Państwo, kłaniam się nisko i do zobaczenia może w przyszłą zimę w Urugwaju. Do widzenia. To jeszcze nie koniec. Jedna ważna rzecz. Wujek, zapomniałem dolać ropy do kaloryfera. Na razie.